Witam Państwa serdecznie w czytaniu na czerwiec 2019 roku dla osób spod znaku lwa. To będzie czytanie ogólne, natomiast jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany czytaniem prywatnym, to zapraszam do kontaktu mailowego. Mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Teraz przechodzimy do czytania dla lwa na czerwiec. Zobaczymy, co tutaj dla Was. <clears throat> Ok. Lew w czerwcu 2019. W centrum czytania mamy kartę Sprawiedliwość i ona może mieć zarówno bardzo konkretne, takie powiedziałabym wręcz przyziemne znaczenie, jak sprawy sądowe, urzędowe, wyjaśnianie, jakieś pisma, ale może też mówić o tym, że Wy macie do przepracowania jakąś sprawę, że trzeba coś załatwić, że trzeba może komuś coś wyjaśnić, może kogoś przeprosić, może Wy oczekujecie przeprosin. Generalnie sprawiedliwości staje się zadość, czyli coś się wyjaśnia, tak? Staram się czyli zbliżyć troszeczkę. Ok, co Wam może pomagać lub przeszkadzać w tym miesiącu? Ósemka mieczy. To nie jest coś, co pomaga, dlatego że to jest intensywne myślenie, ale takie, które właściwie do niczego nie prowadzi. Dlatego że w ósemce mieczy my się blokujemy. To jest dojście do pewnego punktu i nie wiem właściwie co dalej. No myślę, myślę i nic nie mogę wymyśleć, dochodzę do ściany, tak? Więc to nie jest konstruktywne myślenie. Oczywiście karty mieczy, no to jest jakaś tam analiza i tak dalej. Natomiast tutaj, no chyba widzicie Państwo, że tutaj no nic z tego nie wynika po prostu. Ta osoba stoi w miejscu. To jest utkwienie w jakimś martwym punkcie, ale nawet nie jakby w rzeczywistości, tylko właśnie w tym myśleniu. Więc na pewno takie zablokowanie się nie pomaga. No ale może być tak, że ta blokada też z czegoś wynika, że nie wiadomo co zrobić po prostu, tak? Co jest przyczyną tej sytuacji? No właśnie brak zdecydowania, czyli właśnie ta blokada w myśleniu, czyli nie wiem co dalej, to jest dokładnie to. Nie wiem, w którą stronę iść, nie wiem co zrobić, w lewo czy w prawo, czy w ogóle ruszyć z miejsca. No to jest takie stanie na rozdrożu. Ta osoba może na tej karcie ósemki mieczy nie stoi na rozdrożu, ale ona też do przodu się nie porusza, bo widzicie Państwo, że jest totalnie zablokowana, totalnie. Co przechodzi do przeszłości, co już za Wami, co może już macie przepracowane, przerobione. Karta Słońca to jest dobry czas, to jest czas taki pozytywny, to jest zresztą Wasza karta, tak na marginesie. Ale proszę Państwa, ja bym chciała też pozytywów się dopatrzyć, że to nie jest tak, że co dobre to już odchodzi. Nie. To jest karta, która mówi też o pewnym naiwnym myśleniu. Często. Nie bez powodu tutaj jest pokazana bardzo młoda osoba. To jest dobrze, bo my nigdy, nigdy nie zapominajmy o naszym wewnętrznym dziecku. To jest w ogóle podstawowa sprawa. Natomiast gdyby to przechodziło już jednak w pewną taką naiwność, w pewną taką... No brakuje mi teraz słowa. To lepiej, że to może ten czas takiego patrzenia nierealistycznego na świat, że przechodzi do przeszłości. Okej. Proszę Państwa, ta karta też może po prostu oznaczać, że wakacje już macie za sobą, bo może niektórzy wcześniej pojechali, więc wszystko można bardzo też wytłumaczyć tak konkretnie, że aż do bólu konkretnie. Co macie w głowie, w planach, czego byście chcieli, o czym myślicie? Pojawia się dzisiaj trzecie czytanie i trzeci raz dziesiątka mieczy. Proszę Państwa, albo macie po prostu kiepski czas. Tak jak powiedziałam, trzecie czytanie i trzeci raz dziesiątka mieczy, więc nie jesteście sami z tym. Bo czym jest dziesiątka mieczy? To jest karta, która oznacza, że to są stany depresyjne. Natomiast dziesiątka mieczy mówi też o zakończeniu. I w waszej głowie jest myśl o tym, że coś się musi zakończyć, albo żeby coś zakończyć, ale po to, żeby z jakiegoś już ponurego czasu wyjść na to słońce, bo tutaj już słońce świta. Czyli to nie jest tak, że wszystko za wami. Nie, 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 nie. To jest jakby przejście z czasu naiwnego myślenia, że coś tam się samo ułoży, do myślenia, że jakby bierzemy odpowiedzialność i już my musimy tutaj decydować. Owszem, to mogą być trudne decyzje, natomiast gorzej nie będzie. Jeżeli te decyzje zostaną podjęte, jeżeli już zostały podjęte, jeżeli coś się kończy, to tak jak powiedziałam, tutaj nadzieja świta już na horyzoncie. Co w najbliższej przyszłości u Was się może dziać? Dziewiątka monet. Tak jak powiedziałam, to nie jest tak, że to jest koniec wszystkiego i w ogóle. Nie, to jest w Waszej głowie, że trzeba coś zakończyć, że trzeba coś zdecydować, podjąć jakieś decyzje. I to przynosi dobre rezultaty, bo dziewiątka monet mówi o tym, że po pierwsze może być bardzo dobra sytuacja finansowa, czyli tutaj, że tak powiem, koniunktura się poprawi. Natomiast ta karta mówi o tym, że Wy się czujecie też bardzo wartościowi, że Was ktoś dowartościuje. To jest karta, która w pewnej mojej talii to jest róg obfitości. I to nie tylko w takim ściśle finansowym sensie, oczywiście jak najbardziej tak, bo to są monety. Natomiast to jest też wartość. Wszystko, co jest wartością, się tutaj pojawia w tej karcie. Wasze nastawienie w tej sytuacji.
No oczywiście, no jakżeżby inaczej. Proszę Państwa, jeżeli Wy doprowadzacie jakieś sprawy do końca, jeżeli Wy decydujecie o czymś, jeżeli zrobicie to tak, że będzie powyjaśniane sprawiedliwie, że sprawiedliwości stanie się zadość, przemyślicie różne rzeczy i rzeczywiście taki tutaj będzie dobry czas, to jakżeż Wy macie mieć inne nastawienie? Cesarz to jest osoba, która ogarnia wszystko. Bardzo odpowiedzialnie, bardzo stanowczo, bardzo zdecydowanie i z dużym doświadczeniem, wykorzystując swoje doświadczenie życiowe, mądrość życiową, umiejętność zarządzania, jak najbardziej. Co z otoczenia do Was przychodzi? Paź kielichów. Dla niektórych może być to nowa miłość, nowy etap w związku, nowa znajomość. Taka znajomość, która rokuje na relacje, tak? To mogą być też przyjaźnie i to mogą być też sprawy dzieci. Natomiast ja później jeszcze dopytam o tą kartę. To jest karta generalnie osoby, z którą łączą nas więzy emocjonalne, to są uczucia, to są takie radosne uczucia, takie dobre, takie świeże, takie, no naprawdę takie związane z latem. A wasze nadzieje lub obawy. Mamy kartę śmierci, czyli tutaj rzeczywiście, no, trzecie czytanie i to bardzo podobna jest energia. Tutaj zdecydowanie jest energia zakończenia czegoś, rozwiązywania pewnych spraw, dużej przemiany w was, dojrzenia do transformacji takiego wewnętrznego, przekonania, że czas na zmianę. Bo w karcie wieży zmiany się dzieją poza naszą kontrolą. My nie mamy na to wpływu za bardzo, tak zwany los, możemy nazwać jak chcemy. Natomiast w karcie śmierci to jest etap, który przyszedł, dlatego że myśmy do tego dojrzeli. Więc to jest zmiana wynikająca z waszej dojrzałości, z waszej gotowości na zmianę. Także na zakończenie czegoś. I rezultat, bądź rada, dziewiątka mieczy, nie przyjdzie wam to łatwo. Nie przyjdzie wam to łatwo. Widać, że jakieś decyzje, dojrzewacie do czegoś, decydujecie, macie nad tym kontrolę, wiecie, czego chcecie, natomiast łatwo wam to nie przyjdzie. Dziesiątka i dziewiątka mieczy tutaj mówi o tym, że bardzo dużo tu będzie myślenia, analizowania. Mało tego, no chcę zauważyć, że tu jest ósemka, dziewiątka i dziesiątka mieczy, czyli właściwie jeżeli chodzi o psychikę, o mentalność, to tutaj jest po prostu no naprawdę dojście do ściany. To już tylko może być lepiej. A widać, że się coś musi zakończyć, że coś się musi zmienić, może o tak. No jak zmienia się, to też pewnego rodzaju jest zakończenie jakiegoś etapu, tak? Tak to nazwijmy. Macie wspierającą osobę, macie, bo z zewnątrz przychodzi paź kielichów, czyli ktoś, kto jest szczery, szczery, oddany z miłością, tak, do Was. Chce Wam pomóc, chce Was wspierać, jest przy Was. Natomiast wy jesteście silni, wy macie moc, żeby tego dokonać. Natomiast jakby bez kosztów to się nie obędzie. Takich kosztów oczywiście w mentalności. Dużo myślenia, może i nawet bezsennych nocy, tak? Dobrze, dopytamy tutaj o pewne rzeczy. No, proszę Państwa, na spodzie talii, którą wzięłam do pytania, mamy trójkę kielichów. Czyli są tu kielichy, będzie towarzystwo, będą ludzie wspierający, tak? Kielichy to zawsze są emocje, ale akurat tutaj są pozytywne i tu też są pozytywne. To jest radość. Generalnie to jest taka radosna karta. Dobrze, dopytajmy, o co chodzi z tymi blokadami myślowymi. Po prostu wy wiecie, że przyszedł czas na wyjaśnienie czegoś. Zdecydowanie. To jest nowa droga. To jest nowa droga. Wy po prostu jakby chyba dociera do was, że tutaj trzeba coś zacząć nowego. Od zera, że trzeba coś zacząć od zera. Natomiast no, przychodzi wam to z trudem. Rzeczywiście może nie tak. No to jest takie jakby mocne przeżywanie tego, takie w głowie, że myślę, myślę, analizuję, nie wiem co robić. Natomiast wygląda na to, że trzeba będzie zacząć od zera. Karta Sprawiedliwość. Król buław, no to wy. Król buław to lew. Absolutnie. To wy. To wy macie jakby tutaj nad tą sytuacją zapanować. To jesteście wy ewidentnie w tej karcie sprawiedliwości. Zresztą powiedziałam, wasza postawa to jest, wasze nastawienie to jest cesarz. Więc król buław, cesarz <laughs> wcale jeden drugiemu tutaj drugiemu nie odbiega. To są silne postacie w tarocie, które mówią, że no, wy dacie radę przeprowadzić tą zmianę. W ogóle jakiś czas zmian, no fakt, że lato się też zaczyna, tak? Więc tutaj będzie w czerwcu, więc tutaj też tu będzie też astrologicznie wielka zmiana. Natomiast Najkrótsze noce, najdłuższe dni, więc absolutnie te zmiany prawdopodobnie też niesie za sobą tam kosmos, tak? W wielu właśnie to czytaniach wychodzi. Ok, zobaczmy, dlaczego ta dziesiątka mieczy jest w głowie. No trzeba coś zostawić, no trzeba coś zostawić. Szóstka mieczy, ósemka mieczy, dziewiątka mieczy, dziesiątka mieczy. Trzeba coś zostawić, zakończyć, jakąś sytuację uspokoić, jakąś sytuację wyjaśnić. No zdecydowanie. Zdecydowanie. Ale no już tutaj mamy same dobre karty. Dziewiątka monet. Król mieczy. No macie miecze, macie miecze. Tu będą sprawy omawiane, wyjaśniane, bardzo rzeczowo, bardzo tak bezemocjonalnie. Tu raczej będzie myślenie niż emocje, raczej to będzie mentalność <laughs> brała udział niż serce. Natomiast to też pokazuje waszą determinację, to może jeszcze nie jest to, wasze zdecydowanie, żeby jakby ruszyć w takim kierunku, w którym się poczujemy wartościowi, którym zaczynamy zdobywać, zaczynamy podniesienie naszej wartości, to jest też na przykład dorobek finansowy, tak? Bo się wtedy jesteśmy zadowoleni z siebie, że dochodzimy do czegoś, że nasza praca przynosi rezultaty. Natomiast to nie jest tylko to. Dlatego, że król mieczy to jest ktoś, kto jest fachowcem, kto jest specjalistą, więc to jest jakby wy wiecie, co robicie, dlatego znacie swoją wartość, dlatego jesteście dowartościowani. Paź kielichów, koło fortuny. Zdecydowanie z zewnątrz, czyli z otoczenia, w otoczeniu pojawia się osoba, która jakby pomoże. Mówię, ktoś zdecydowanie nowy, ktoś młody, ktoś młodszy od was, kto jakby powoli wam, nie pozwoli, tylko pomoże wam jakby tym kołem fortuny zakręcić, żeby to w dobrym kierunku zaczęło iść. No i co oznacza ta dziewiątka mieczy? Królowa mieczy. No tu jest, proszę Państwa, no to jest zakończenie jakiej, no prawdopodobnie jakiejś współpracy albo jakiejś relacji, bo jest i król mieczy, i królowa mieczy. No nawet tutaj mogą być kwestie jakichś rozstań, rozwodów, nie wiem, rozwiązania umów o pracę.
Co jeszcze? Raczej nie ma tutaj takiego czegoś, żeby z jakimiś przyjaciółmi jakaś kłótnia. Nie, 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 to nie tego. To są albo sprawy małżeńskie, bo to jest karta rozwódki. Tu jest zresztą król mieczy, więc jakby no, nie pozostawia złudzeń. Król mieczy to tak samo jest karta prawnika, adwokata, sędziego, tak? Natomiast może być też to właśnie ktoś z przełożonych, tak? Że to jest rozwiązanie współpracy. No i nowa droga, nowa droga, od zera zaczynacie. Rada dla Was na ten miesiąc, bo może być no, dosyć, myślę, trudny. Jest dużo, bardzo dużo mieczy. No i jeszcze piątka monet. Proszę Państwa, piątka monet sama w sobie jest kartą nieciekawą. Mówi o tym, że są braki, że nie mamy przy sobie ludzi, że nie mamy pieniędzy i w ogóle. Natomiast ona jako rada mówi o tym, żeby nauczyć się inaczej, żeby poprosić o pomoc, żeby prosić o pomoc, że nie jesteście sami. Macie tutaj, przede wszystkim pokazuje mi się, najlepsza karta to jest właściwie tutaj, że ktoś przy Was jest i że tą osobę możecie poprosić o pomoc i dzięki tej osobie sprawy ruszą z miejsca i zaczną przybierać korzystny obrót. Natomiast Wam może być też trudno prosić o pomoc, bo Wy jesteście pokazani w karcie cesarza, a cesarz no, jest zbyt dumny, tak? Natomiast ta karta mówi nie bój się, nie obawiaj się, nie wstydź się poprosić o pomoc. O wsparcie, to nie o to chodzi, że ktoś Wam ma, nie wiem, pieniądze dawać czy coś takiego. To chodzi bardziej o to, że macie przy sobie kogoś i przyda Wam się ten ktoś, bo tyle mieczy, co tutaj jest, no to 1, 2, 3, 4, 5, 6 i karta śmierci. No, to myślę, że taka pomoc się przyda. Proszę Państwa, no życzę pozytywnego miesiąca w takim razie, przede wszystkim pozytywnego nastawienia, że te zmiany jakby przyjąć jako jakiś kolejny etap. Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Jeżeli ktoś będzie potrzebował jakby wyjaśnienia dla swojej konkretnej sytuacji, zapraszam do kontaktu mailowego w sprawie czytań prywatnych. Życzę dobrego miesiąca, dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.